Organizator tego wydarzenia.
Aleksander Łukawski, instruktor Fundacji cfbt.pl i zastępca naczelnika OSP Ursus.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie na wyświetlenie tego filmu. To w ogóle ja sobie nie zdawałam sprawy. Ja też działam od 14 lat w OSP. Fakt, nie tutaj na miejscu, ale tam w innym województwie. Człowiek tyle razy miał na sobie ten mundur, tyle razy siedział na zamkniętym garażu i tak naprawdę człowiek nie wiedział, jakie to jest ogromne zagrożenie. Co możesz o tym powiedzieć?
Nikt nie wiedział i dlatego ciężko jest winić naszych przełożonych, decydentów, ciężko jest winić nawet producentów tak naprawdę ubrań już tutaj dokładnie w tym temacie, który był przedstawiony, bo mało kto miał świadomość szkodliwości ogólnie tych całych zagadnień, więc tak naprawdę dzisiaj jest czas na to, aby reagować, już mając tę świadomość, którą mamy.
Co tak naprawdę znajduje się w naszych mundurach?
No, w ubraniach znajduje się bardzo dużo. Prosi się, aż żeby wymienić, że wszystko, bo jeżdżąc do tych akcji, no, zbieramy tych związków niestety bardzo dużo, szczególnie jeżdżąc do pożarów, co jest ogromnym zagrożeniem. No ale okazuje się i chcemy to naświetlić, że związków tych jest bardzo dużo, nawet jeżeli ubranie jest nowe, dopiero co wyjęte z folii. I są to oczywiście związki toksyczne.
Jest jakaś alternatywa, która może zastąpić to, co nam szkodzi, chociaż to, co powinno nas ratować tak naprawdę?
Alternatywy istnieją, choć są dużo mniej trwałe niż to, czym obecnie dysponujemy. Tutaj potrzeba dużej współpracy pomiędzy nami, pomiędzy strażakami, czyli de facto klientem, a producentami, ale też prawodawcami, aby znaleźć jakiś złoty środek. Związki, które będą w stanie dawać nam wodoodporność, ale nie będą szkodliwe dla nas, bo tego potrzebujemy. Ubrań, które nas chronią, a nie nam szkodzą.
O raku w straży słyszy się już dłuższy czas. Wy już kiedyś jako CFBT, jako fundacja robiliście coś w tym temacie, tylko tu chyba bardziej chodzi o pożary, prawda?
Tak, cały czas prowadzimy akcję Zdrowy Ratownik, starając się uświadomić tak naprawdę zagrożenia płynące z pożaru. No i myślę, że na najszerszą skalę, można to odważnie dość powiedzieć, że na najszerszą skalę rozpoczęliśmy ogólnie profilaktykę nowotworową wśród strażaków, zainspirowani oczywiście tym, co przychodziło do nas z zachodu. I szerzymy to od roku już bodajże 17, kiedy zaczęło się zresztą dość przypadkowo właśnie przez rozmowy o tym, że na zachodzie robi się o tym coraz głośniej, no i propagujemy to. I oczywiście są to rzeczy, które też są istotne. To nie jest tak, że uważaliśmy, że rak był powodowany przez pożary, a teraz uważamy, nie, nie, to wszystko jest przez ubrania. Nie, to jest po prostu kolejny czynnik, który dokładamy, który jest jakimś puzzlem na tej planszy, która stanowi nasz zawód, który jest niestety szkodliwy, więc jest to po prostu kolejna rzecz, która nam dochodzi. To nie tak, że teraz uważamy, że pożary nam nie szkodzą. Szkodzą tak samo, jak szkodziły zawsze.
Film jest dość mocny. Ja myślę, że każdy strażak, czy to zawodowy, czy to ochotnik, powinien go zobaczyć, ale też ich rodziny, bo zdajemy sobie sprawę, że przychodzimy do remiz, zapraszamy nasze rodziny, puszczamy do tych toksycznych związków tak naprawdę. Jak myślisz, czy warto to ograniczać?
Warto ograniczać narażenie jak najbardziej. Trzeba to robić, nie tylko warto próbować, ale trzeba to robić. No a film warto też pokazywać może właśnie również rodzinom, bo czasem to kobieta ma większy wpływ na tego strażaka, <laughs> jak zobaczy i dowie się, że pracuje w jakimś toksycznym środowisku, gdzie on ze względu już na tę pasję, zainteresowanie, no nie bardzo gdzieś tam już chciałby z pewnych zwyczajów rezygnować. Ale tak, warto to szerzyć jak najbardziej.
Tutaj przed chwilką wynikła fajna dyskusja, jakby tutaj byli chyba wszyscy, którzy są związani ze strażą. Z jakim odbiorem wy się spotykacie podczas takich projekcji?
Tak naprawdę to była pierwsza dla takiej otwartej grupy ludzi, bo do tej pory większym grupom był pokazywany w Szkole Głównej Służby Pożarniczej, między innymi dla Koła Naukowego Działań Gaśniczych, gdzie też się zebrało kilkadziesiąt osób. Na targach ostatnich również były pokazy, no ale zainteresowanie, przyznam, nie było jakoś zbyt szerokie. Zresztą myślę, że nie oglądając tego filmu wcześniej, ciężko się przekonać, że warto go zobaczyć. To jest taki efekt, dopiero jak się go zobaczy, to ma się to poczucie, że trzeba to zobaczyć i można to śmiało mówić innym, ale to było pierwsze takie spotkanie otwarte, więc dopiero teraz możemy tak naprawdę rozmawiać o reakcjach, a jakie były, to sami widzieliście.
Ja sama to czułam dosyć mocno. Nie działam na co dzień jako strażak, ale kiedyś tam wyjeżdżałam, więc też miałam z tym styczność. Już tak na zakończenie, co strażak może zrobić, żeby jakkolwiek chociażby ograniczyć to przyswajanie tych chemicznych związków?
Bardzo ważne pytanie. Ubierać ubranie tylko do akcji, na ćwiczenia, nie ubierać go do żadnych innych celów, czyli nie ubieramy go w remizie, do zdjęć, do prac gospodarczych, nie ubieramy go, nie mając po prostu na to potrzeby. Ubierajmy go tylko i wyłącznie, jeżeli jedziemy do akcji, kiedy tego ubrania potrzebujemy, żeby nas chroniło, a w każdym innym przypadku niech ono sobie wisi na wieszaku i go najlepiej nie dotykajmy.
Bardzo dziękuję za rozmowę i oczywiście życzymy Wam kolejnych takich projekcji, żeby sala była wypełniona, żeby każda remiza, nie garażowa, tylko wręcz sala, no wiadomo, wiadomo dlaczego teraz, żebyście mieli jak największe widownie. Także bardzo Ci dziękuję i szczerze jestem ogromnie poruszona tym, co Ci zobaczyłam i postaram się jakkolwiek zaangażować też to, żeby jeszcze to dalej rozpowszechniać.
Dzięki.